Co jest? Hello, hello, dawno mnie tutaj nie było, w sensie na YouTubie, ale wróciłam ze Stanów, musiałam się ogarnąć i co? Licencjat, bronię licencjat pojutrze, więc tak naprawdę wszystko w moim życiu ostatnio się kręci wokół nauki, a wcześniej pisania pracy i tak dalej, więc w ogóle nie miałam przestrzeni na jakieś kreatywne działanie. Natomiast jadę teraz do rodziców, a jest sobota wieczór, bo chcę jutro, czyli w niedzielę, totalnie cały dzień się wychillować, pójść na spacer do lasu i tak dalej. Więc jedziemy z moją psiurką. O licencjacie trochę więcej wam może opowiem w dalszej części tego vloga. A teraz jadę, bo już i tak jest mega późno. Ogarniam się właśnie na obronę. To jest ten dzień w końcu. Stwierdziłam właśnie, że to uwiecznię, bo no myślę, że fajnie jest mieć uwieczniony taki moment, także no ta obrona będzie elementem tego weekly vloga. Cieszę się w końcu, że to już jest dziś, bo od kilku tygodni codziennie się uczę, codziennie ćwiczę I wiem, że obrona to tylko formalność niby i tak dalej, ale no nie wiem, no jednak uważam, że po prostu trzeba się przygotować i też chyba forma obrony jest różna na różnych uczelniach. No ale u mnie to nie jest tylko obrona swojej pracy, ale też odpowiedzenie na pytanie z toku studiów. A że ja studiowałam taki trochę podwójny kierunek, bo i zarządzanie, i psychologię, no to mam tych zagadnień trochę dużo. No i tak naprawdę wszystko się może trafić, więc trochę mnie to stresuje. Generalnie lekki stresik jest dzisiaj. Wczoraj było dosyć nerwowo, w sensie już wieczorem miałam taki żołądek ściśnięty, mimo to, że tak świadomie się nie stresowałam, ale no ewidentnie podświadomie się stresowałam. Więc tak, ale dzisiaj w sumie jak wstałam, poza tym, że miałam nad ranem koszmar, że się spóźniłam na obronę, klasyk, to <laughs> jest okej. No i mam nadzieję, że się obronię dzisiaj, bo po prostu chciałabym już mieć to za sobą i przynajmniej trochę mieć wakacje, chociaż wakacje nie istnieją już w dorosłym życiu, <laughs> bo trzeba pracować, ale no wiecie, przynajmniej będę miała naukę z głowy. Chociaż powiem wam, że ja lubię się uczyć. Ja staram się do tego tak podchodzić, nie że o Jezu, że muszę się uczyć, tylko że dosłownie nauka, that's a privilege. Ja po prostu staram się korzystać z tego, że mam możliwość studiowania na fajnej uczelni i nauki na niej i nie traktuję tego jak jakiś przykry obowiązek, bo trzeba zrobić studia i trzeba zdać coś tam, tylko po prostu staram się do tego tak podchodzić, że to jest fajne, fajne, że mam możliwość nauki i to mi pomagało, kiedy miałam już takie momenty, że już nie miałam siły, już mi się nie chciało tego czytać, nie chciało mi się już ćwiczyć tej prezentacji, więc tak, więc polecam ten sposób, bo mi pomaga. No i co, muszę wyjść za jakieś 45 minut, także jeszcze mam chwilkę, ale no muszę się powoli zbierać, bo stwierdziłam, że ja tam nie chcę przyjeżdżać na... Mam o 10:30 obronę, więc fajnie, to jest taka idealna, powiem szczerze, pora. Dobra, szczerze teraz jak coś zaczęłam gadać, to pewnie wytnę, <laughs> to zaczęłam się bardziej stresować, więc chyba po prostu przestanę już gadać i włączę sobie jakąś fajną muzykę i skończę makijaż, ubiorę się, wyjdę jeszcze z misią na chwilę i pojadę tam, bo też nie chcę tam jechać i być tam godzinę przed, tylko jednak wolę tam przyjechać tak 15 minut przed, żeby tam nie siedzieć i się nie stresować. Także no, staram się też w ogóle, powiem wam tak, być w tym momencie, bo wiem, że ja teraz jestem taka, że chcę, żeby to już było po wszystkim i w ogóle, ale wiem, że będę do tego wracać kiedyś, myślę, jak będę starsza. Także też fajnie, że mogę sobie to tutaj uwiecznić. No. Dobra, kończę makijaż i lecę.
Wiecie, co chodziło za mną od paru dni, ale nie mogłam tego zrobić, bo po prostu wszystko się kręciło wokół nauki. Mam straszną ochotę na chlebek <laughs> bananowy i strasznie chcę go zrobić. Mam dojrzałe banany, mam wszystkie składniki, więc zrobię go w takiej wersji troszeczkę zdrowszej, bo chcę go też zrobić z mąką owsianą orkiszową. Może dodam trochę chocolate chips. No więc tak, więc biorę się do roboty. Strasznie się jaram, że się obroniłam i to na piątkę. I jak ta komisja mnie potem wezwała na odczytanie wyniku i powiedzieli właśnie, że z przyjemnością mnie informują, że mogę się posługiwać tytułem licencjatki. W ogóle mega fajny feminatyw. I to też powiedział przewodniczący komisji, facet, więc tym bardziej miałam takie okej, nice. No więc mam wyższe wykształcenie, jest to mój tytuł zawodowy, więc jaram się. Jaram się, bo naprawdę bardzo dużo pracy w to włożyłam. Pisanie pracy, potem uczenie się, naprawdę to był bardzo intensywny <laughs> czas. I też fajny, uważam, że fajny, no bo z jednej strony stres, nauka, dużo tego, ale z drugiej strony no myślę, że to jest po prostu tego warte. I teraz mam, powiedzmy, wakacje, <laughs> bo idę na magisterkę, ale jeszcze nie zdecydowałam, jaki kierunek, bo mój kierunek, który teraz studiowałam, on jest super i szczerze mogłabym go zrobić drugi raz. <laughs> I mogę też z niego robić magisterkę, ale po prostu stwierdziłam, że chyba lepiej będzie, jak zrobię czegoś innego, bo fajnie jest mieć dwa różne takie obszary, w których jesteś po prostu dobry, masz wiedzę. Także no mam dwa wybory, ale nie powiem jakie. Zobaczymy, myślę, pod koniec września, jak już będę po prostu się rekrutować. W ogóle mam graduację też na mojej uczelni. Taką, wiecie, z czapeczkami, togami i tak <laughs> dalej, więc fajnie. Patrzcie, jakie dojrzałe. Super.
Witam się z wami w takich okolicznościach przyrody. Ja sobie właśnie jem obiad. Mam tutaj klasyczny wegetariański obiad, czyli tofu, po prostu z warzywami. <laughs> Mam tutaj bataty, marchewki pieczone i humusy, dwa różne. Chciałam przestawić kamerę, bo nie wiem, czy jest dobre światło. I ktoś zaczął kosić właśnie, więc sorry za hałas w tle. Albo pieski. Ale przychodzę do Was z takim letnim TBR-em, czyli co mam zamiar przeczytać w lato. Nie mogłam się tego doczekać, aż będę po prostu już po egzaminach, po obronie i będę mogła sobie czytać normalne, powiedzmy, książki, nienaukowe, niezwiązane ze studiami. Także I'm excited. Już zjadłam i stwierdziłam, że przeniosę się w inne miejsce, bo tu jest lepsze światło. Aktualnie jestem w trakcie czytania dwóch książek i przez to, że nie miałam za bardzo przestrzeni na czytanie ich, no to najpierw chcę właśnie je skończyć, bo teraz w końcu mogę, zanim przejdę do tych nowych. Więc zacznę właśnie od tych, które teraz kończę. Jestem w trakcie czytania. I pierwszą z nich jest Traumaland. Jestem prawie już na końcu. I powiem Wam, że książka Traumaland Michała Bilewicza To jest dosyć mocna książka. Tą książkę poleciła mi w ogóle moja pani profesor na studiach, ponieważ ona, tak w skrócie, po prostu opisuje społeczną psychologię Polaków, naszego narodu, czyli dlaczego Polacy zachowują się, jak zachowują, dlaczego Polacy mają syndrom oblężonej twierdzy, dlaczego zawsze Polacy uważają się za ofiarę wszystkiego, dlaczego Polacy wszędzie widzą wroga i tak dalej, wiecie, no to jest, można to sobie łatwo gdzieś tam wyobrazić, jeżeli chodzi o taką przestrzeń też polityczną, w jaki sposób się przedstawia jakaś narracja. Myślę, że temat w ogóle jest bardzo aktualny, biorąc pod uwagę tego, co się dzieje na przykład na granicach i tak dalej. Ta cała polityka strachu, ludzie się boją, ludzie walczą, bronią granic i tak dalej. Jakby no, każdy może mieć swoje zdanie na ten temat, więc nie będę się w to teraz zgłębiać, bo nie chcę rozpętywać żadnej burzy. Natomiast temat aktualny, myślę, że jest zawsze aktualny, bo zawsze coś się dzieje, prawda? No ale mówię akurat teraz. I ta książka po prostu opisuje, dlaczego Polacy są tacy, jacy są. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa. Jak wyrwać się z wpływu historycznej traumy. Mocno polecam. Kolejną książką, której nie mam przy sobie, <laughs> ale czytam ją i jestem w połowie, jest Paradyzja. To jest książka science fiction, dosyć krótka tak w ogóle. Jestem w połowie, więc no jeszcze pełnej opinii na jej temat nie mam, ale książka jest o Paradyzji, czyli o takiej kolonii orbitalnej, która od lat nie ma kontaktu z Ziemią. Na tej planecie, powiedzmy, że to jest planeta, obowiązuje pewien ustrój, mają tam swoje prawo i na początku książki poznajemy bohatera, który z Ziemi leci do tej kolonii, żeby napisać reportaż. No i poznajemy, co tam się dzieje w tej kolonii. No i nie dzieje się tam zbyt dobrze i generalnie książka jest właśnie o tym, o systemie totalitarnym, ponieważ tam w tej kolonii, w tej Paradyzji ludzie są kontrolowani, każda ich myśl i słowa podlegają ścisłej kontroli. I to jest taka dosyć przygnębiająca wizja, natomiast to mi daje taki właśnie vibe Orwella, no nie? Więc byłam bardzo ciekawa. No więc tak, jestem w trakcie jej czytania. Dobra, teraz przechodzimy do książek, które chcę przeczytać, więc wejdę sobie szybko na Goodreadsa. Pierwszą książką, którą bym chciała przeczytać, jest Becoming Supernatural doktora Joe Dispenzy. I to jest taka książka, wiecie, w stylu Potęga podświadomości i tak dalej. Natomiast ja nie przepadam trochę z takimi książkami już, bo back in the day to było dla mnie takie bardzo nowe, świeże i byłam w ogóle pod wrażeniem. I naprawdę te książki, no, w pewnym stopniu na pewno zmieniły moje życie, podejście do różnych rzeczy, natomiast one są zawsze, uważam, za długie te książki. Powielanie jest ciągle tego samego i tak naprawdę nic z tego nie wynika.
Także ja nie jestem fanką tych samorozwojowych książek, pop-psychologicznych książek, gdzie tak naprawdę nie wiadomo, czy to w ogóle jest prawda, czy nie, co ta osoba pisze. Natomiast słyszałam, że ta książka jest naprawdę mocna i wartościowa, więc mimo to, że nie przepadam za takimi pozycjami, to stwierdziłam, że po prostu dam jej szansę i zobaczymy. Drugą książką jest książka Nauka jest kobietą. 24 eseje obalające seksistowskie mity. Tą książkę widziałam chyba na Instagramie u Martyny Zachorskiej. Ona się nazywa Pani od Feminatywów na Instagramie. Ona czasami wrzuca naprawdę bardzo fajne artykuły, więc stwierdziłam, że zerknę na tą książkę, bo ja bardzo lubię feministyczne pozycje. Także tak, więc to jest kolejna książka. Następna książka to Powrót z Bambuko Kasi Nosowskiej. Ja tą książkę już dostałam bardzo dawno temu i zaczęłam ją gdzieś tam czytać, ale przepadła <laughs> gdzieś, więc po prostu stwierdziłam, że chcę ją przeczytać, bo bardzo lubię Kasię Nosowską i ona jest specyficzna. W sensie, wiecie, specyficzna też zależy, co dla kogo jest specyficznym, ale uchodzi za taką, mam wrażenie. Natomiast jestem bardzo ciekawa tej książki po prostu, więc tak, więc stwierdziłam, ona mi daje taki trochę wakacyjny vibe w ogóle, Kasia Nosowska. Nie jest to typ cozy, jesieniarskiej książki, tylko właśnie takiej raczej kolorowej, radosnej, letniej. Dlatego też właśnie to jest moja kolejna pozycja do przeczytania. Słyszycie, jak ptak śpiewa nade mną? Kocham to. <laughs> Przedostatnią książką, którą chcę przeczytać, jest Dzień dobry potworku. Tą książkę widziałam chyba u Literackich. No i to jest podobno książka taka, wiecie, o takiej tematyce trochę cięższej, o terapii. Kolejna książka, znowu samorozwojowa, ups, The Comfort Crisis. Też czytałam o niej bardzo dużo pozytywnych opinii. Zobaczymy, zobaczymy. Po prostu nie wiem czemu, ale ja mam tak, że ja w lato mam bardziej ochotę na takie właśnie książki, bardziej takie radosne, optymistyczne, takie niezbyt ciężkie, niegłębokie, bo to są książki zarezerwowane na jesień i zimę, okej? Jakby ja chcę sobie pić pumpkin spice latte, leżeć sobie pod kocykiem i po prostu czytać takie cięższe książki, a w lato mam ochotę na coś takiego właśnie nowego, na taki trochę samorozwój, na taki science fiction, chociaż science fiction też daje mi vibe jesieni, no ale jakoś tak wyszło z tą Paradyzją wcześniej. Też właśnie dlatego ta Nosowska, bo wiecie, kolory, radość, nowe podejście do życia, wiecie.
Tak po prostu już mam, okej? Więc zobaczymy, najwyżej po prostu oddam komuś albo przeczytam 50 pierwszych stron i po prostu wyciągnę z tej książki wnioski i to będzie na tyle, bo na przykład Potęgę Podświadomości, tak samo jak Potęgę Teraźniejszości i te takie, wiecie, wiralowe książki, które były wiralowe w 2021 roku, to ja takie czytam, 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 doszłam do, nie wiem, powiedzmy setnej strony i miałam takie, come on, gdzie jest coś nowego? To cały czas jest o tym samym. I oczywiście to jest wartościowa treść, która potrafi pomóc, otworzyć głowę albo spojrzeć na rzeczy z innej perspektywy. Natomiast no, to mogło być krótsze. <laughs> Po prostu. I w sumie z książek to chyba na razie tyle. Przyznam szczerze, że ja tak zapisywałam te pozycje do przeczytania tak bardzo na bieżąco, więc może coś w międzyczasie wpadnie oczywiście, jakby to jest to, co mam na ten moment, ale w ogóle muszę Wam polecić podcast, który ostatnio, no już od dawna słucham, natomiast słuchałam wczoraj odcinku. To jest podcast Biologiczna Rezyliencja Asi Wojsiat i Zosi Wieńczewskiej. One obydwie mają w ogóle swoje jakby separate podcasty, więc ja też uwielbiam i polecam bardzo, ale właśnie mają wspólny podcast i one mówią o takich ciekawych rzeczach. Na przykład wczoraj słuchałam odcinka, który się nazywa Ruch i mikroby w regulacji stresu. Amazing. Wcześniejszy to na przykład Człowiek i natura, kluczowe połączenie do dobrostanu, jak budować odporność psychiczną, alkohol, dlaczego tak nas stresuje, jelita, stres, umysł. Kocham takie tematy, takie właśnie biologiczne, psychologiczne, bardzo, bardzo ciekawe, więc jak coś, to polecam ten podcast i będę na pewno go też słuchać w lato, jak będą wychodzić odcinki. Słucham też innych podcastów, ale to jest akurat ten, który po prostu mam tak na bieżąco, powiedzmy, do polecenia. W ogóle mam taki plan na to lato, żeby właśnie czytać. Ostatnio też zaczęłam znowu regularnie journalingować, więc dużo piszę, żeby tak po prostu być tu i teraz i rozwijać się i nie tracić czasu na scrollowanie. Ja powiem Wam, że to jest naprawdę zmora trochę dzisiejszych czasów i też moja osobista, bo naprawdę to uciekanie w to scrollowanie to jest wciągające i to zabiera tyle czasu. I ostatnio słuchałam też jakiegoś podcastu, czy tam na YouTubie chyba jakiś był odcinek o tym, no nieważne, w każdym razie chodziło o to, że scrollując 3 godziny dziennie, w skali roku tracimy ileś tam parędziesiąt dni chyba. No nie chcę teraz zmyślać liczby, no nie, ale wiecie, o co chodzi. I miałam takie, kurde, rzeczywiście. I teraz tak sobie myślisz, Boże, miesiąc scrollowania, co ja bym mogła w ciągu tego miesiąca zrobić? I te 3 godziny dziennie brzmi inaczej niż 30 dni rocznie. Jakby ja miałam taką <laughs> świadomość wcześniej, ale po prostu czasami jak usłyszysz coś w odpowiednim momencie, to masz takie wow, okej.
No i po prostu, wiecie, z jednej strony ja lubię social media i lubię też sama się pokazywać w social mediach, jakąś moją estetykę, wstawiać zdjęcia, wstawiać jakieś rolki, srolki na YouTube'a, wiecie. Bo robię to dla siebie, robię to dla fanu, robię to, traktuję to trochę jako taki mój wirtualny pamiętnik, jak to się ładnie też nazywa, bo tak trochę jest, no nie? Natomiast lubię też się dzielić z ludźmi gdzieś tam moją estetyką, powiedzmy. Po prostu lubię wstawiać to, co chcę. Chcę coś wstawić, to po prostu to wstawiam i mam z tego radochę, czy to obejrzy 50 osób, czy 10 tysięcy, czy dwie, jakby who cares. Ja od zawsze lubiłam wstawiać rzeczy na Instagrama i kocham internet, kocham to, że mamy tyle różnych informacji, kocham to, że jest taki dostęp do informacji, kocham to, że można zainspirować się też kimś. To jest super, to jest super i uwielbiam internet, ale jest on też niebezpieczny. I to serio, akurat to jest prawda, że jest niebezpieczny. Natomiast on po prostu potrafi uzależnić i wciągnąć, więc ja mam taki plan po prostu, żeby nie rezygnować gdzieś tam z siebie i z tego, co ja tam powiedzmy tworzę w tym internecie. Nie jest to jakieś nie wiadomo co wiadomo, ale no lubię wstawiać na Instagrama, wiecie, głupie story, kawy, ludzie się z tego śmieją niektórzy, ale jakby ja mam to w dupie, bo <laughs> po prostu chcę, to sobie wstawiam, tak? Więc nie chcę z tego rezygnować, natomiast chciałabym po prostu mniej absorbować i mniej patrzeć na innych, mniej oglądać, mniej <laughs> scrollować, po prostu mniej, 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 bo to no nie ma benefitów za bardzo. Ostatnio miałam taką właśnie rozmowę z moją przyjaciółką, nic nowego nie odkryłyśmy, ale no tak jest, że po prostu życie jest tutaj. To jest życie, nie to, co jest w telefonie, naprawdę. I czasami jak tak właśnie sobie o tym myślę, to naprawdę ma to sens. Mam też plan na wakacje, więcej medytować, więcej przebywać w naturze, dlatego tak często jestem u moich rodziców, bo po prostu no, to jest jedyne miejsce, gdzie ja mogę poprzebywać sobie, pójść do lasu. No coś wspaniałego, bo naprawdę widzę, jakie to ma benefity i jak lepiej się czuję, jaka jestem spokojniejsza i tak dalej. Jednak to miasto, kocham Warszawę jako miasto, uważam, że to jest wspaniałe miejsce do życia pod wieloma względami, możliwości, komfortu, ale jednak miasto jako samo w sobie po prostu coraz częściej mnie przytłacza. Hałasem i ilością bodźców, no wiadomo, tak, nasze mózgi nie są do tego przystosowane jako ludzi i to jest normalne, że czasami człowiek się czuje przebodźcowany, więc po prostu ucieka na wieś, tutaj na natury i po prostu to jest taki też mój cel na lato, bo rzeczywiście no jednak w jesień, zimę to oczywiście ja też chodziłam, pamiętam, na spacery i przyjeżdżałam do moich rodziców i w ogóle, ale jednak no w lato to jest, wiecie, no jest dłuższy dzień, można sobie poleżeć na tej trawie i tak dalej, no a w zimę niekoniecznie, bo jest zimno. Chociaż to lato tegoroczne, ja nie wiem, co się dzieje, ale po prostu Nie jest letnio, <laughs> chociaż ja tam lubię deszcz. Mi to nie przeszkadza, ale nastawiałam się na cieplejsze lato, szczerze mówiąc. No ale cóż, jest tak jest. No i tyle. Także to by było w sumie na tyle z mojego TBR-u i takich ogólnie planów na lato. No w sumie szczególne one nie są. Ale czy plany zawsze muszą być szczególne?